Dzień dobry, wspaniali ludzie, z tej strony Zuza, czyli kobieta skrycie natchniona i zapraszam Was bardzo serdecznie na podsumowanie czytelnicze dwa tysiące dwudziestego roku. W tym roku postawiłam przed sobą pewne wyzwanie i zdecydowałam się, że przeczytam tyle książek, ile mam lat. Co oznacza, że muszę się teraz z Wami podzielić lekką tajemnicą i powiedzieć, że w dwa tysiące dwudziestym roku przeczytałam dwadzieścia trzy książki. Były to różne przygody. E, część takich, które zapadły mi w pamięci i będą tam siedzieć długie lata. Część takich, które chciałabym szybko zapomnieć. E, I właśnie o tych książkach chciałabym Wam opowiedzieć. Zaczynając oczywiście od tych najlepszych. Jedną z najlepszych książek, jaką przeczytałam w tym roku, jest książka tego autora. Tak wiem, nikt się tego nie spodziewał. To tylko mój ulubiony autor, e, czyli pan Musso. I prosto z Francji do mojej biblioteczki książka Jutro. E, fantastyczna książka, która zawiera taki element magiczny, zaskakujący. E, bardzo dobrze napisana, e, bo właśnie za to najbardziej lubię Musso, po prostu za jego styl pisania, niekoniecznie historię, chociaż historie też do tego wszystkiego są dobre. Książka lekka, którą czyta się szybko, tę przeczytałam chyba w dwa dni. Um, I co mogę więcej powiedzieć? Czekam na kolejną premierę Musso, która już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Czekamy na tłumaczenie. Pozdrawiam wydawnictwo. Będę kupować. Książka numer dwa to absolutny klasyk. Carlos Ruiz Zafón. Chyba tak to się mówi. Zafón. E, I Cień wiatru. Cień wiatru to jest książka gruba, tak jak widać, ale absolutnie warta e, czasu spędzonego z nią. E, Cień wiatru to jest tom pierwszy serii Cmentarz Zapomnianych Książek. E, a wiadomo, jak książki są tematem powieści, to mole książkowe, takie jak moi, uwielbiają takie historie. Akcja dzieje się w Barcelonie, e, także poza fantastyczną historią głównego bohatera możemy też troszeczkę po tej Barcelonie w latach tuż po wojnie pochodzić i zobaczyć, jak to wyglądało w innej części świata niż u nas. I co mogę więcej powiedzieć? Książka jest po prostu zwalająca z nóg. Książką numer trzy, a w zasadzie numer jeden, bo ulubioną, e, z roku dwa tysiące dwudziestego jest reportaż Tomka Michniewicza, e, pod tytułem Chwilowa anomalia, e, o chorobach współistniejących naszego świata.
Ten reportaż, nie dość, że świetnie napisany, bardzo mi pomógł na poziomie osobistym, ponieważ po prostu wytłumaczył mi to, co się działo w dwa tysiące dwudziestym roku, e, wytłumaczył pandemię, ale z perspektywy naukowej, moi drodzy, a nie polityków przekrzykujących się w T V. E, I po prostu pozwoliło mi to mentalnie uporządkować te wszystkie zdarzenia, które się wydarzyły. Książka jest na tyle dobra, że fizycznie nie znajduje się aktualnie w mojej biblioteczce, ponieważ ruszyła w świat. Aktualnie książka trafiła do mojej babci, żeby też jej pomóc po prostu, e, przetworzyć te wszystkie informacje związane z pandemią i na pewno trafi w ręce jeszcze wielu ludzi. I po tym właśnie można poznać po prostu świetną książkę, jeżeli chce się nią dzielić z innymi. I dlatego zasługuje jak najbardziej na miejsce numer jeden w dwa tysiące dwudziestym roku. Te trzy pozycje, e, to książki, którym dałam najwyższą ocenę w dwa tysiące dwudziestym roku, e, czyli osiem na dziesięć, ponieważ w moim życiu dziewiątki zdarzają się raz na dekadę, a dziesiątki jeszcze żadnej nie było. I patrząc zupełnie na sam dół listy moich ocen, zdarzyły się dwie książki nieudane. Po prostu książki, które ani mi się nie podobały za bardzo, ani nie zrobiły na mnie żadnego wrażenia, na pewno niedobrego wrażenia, e, czyli najgorsze książki tego roku. Jedną z tych książek przeczytałam w grudniu, czyli stosunkowo niedawno. E, książka, która jest bardzo popularna na portalach, e, książkowych, w mediach społecznościowych, a dla mnie po prostu, no nie chcę powiedzieć dno, ale naprawdę niski poziom. E, jest to, e, książka pod tytułem Księgi Zapomnianych Żyć Bridget Collins. Bardzo ładnie wydana. Okładka naprawdę zachęca do tego, żeby do tej książki zajrzeć. W środku znajdujemy fantastycznie wytworzony świat, e, przedstawiony. Świat magiczny, e, świat, w którym nie ma elektryczności, e, świat, w którym temat książki, e, też jest jednym z głównych tematów przewodnich, więc spodziewałam się fajerwerków. Naprawdę. E, natomiast historia głównego bohatera, powiedzieć, że jest chaotyczna, to jest nie do powiedzenia. Tam dużo, jest tyle po prostu luk wątkowych, że dla mnie to jest po prostu fantastyczny świat, w którym dzieje się historia, która jest nie do końca przemyślana, e, i dzieje się to przez jakieś czterysta czy pięćset stron, e, nie wartych uwagi nikogo. No może kogoś, ale nie mojej.
E, I tej książce wystawiłam najniższą ocenę, czyli cztery na dziesięć. E, I ta czwórka jest e, za dobrze wy-, wytworzony świat przedstawiony i za to, że główny po-, głównego bohatera po prostu da się lubić. Natomiast jego historia no, ma mniejszy lub większy sens dla mnie. Nie zrobiła wrażenia. I drugą najgorszą książką, jaką przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym roku, e, jest Ściana Sekretów Tany French, e, opowiadająca o grupie dziewczyn mieszkających w szkole z internatem. E, no i w tej szkole z internatem ktoś tam ginie. E, jest całe dochodzenie. Książka jest też wyjątkowo gruba. Dochodzenie na temat tej śmierci. Autorka tej książki nie była w stanie wy-, wymyślić ciekawego zakończenia, więc pod sam koniec też wrzuciła jakiś element magiczny czy ponadnaturalny, który ani tą historię wytłumaczył, ani sprawił, że była jakaś bardziej ekscytująca. No nie, po prostu pięćset stron e, problemów nastolatków e, pisanych przez osobę, która takich problemów po prostu nie rozumie albo nie pamięta już. Kolejnym moim zwyczajem czytelniczym, który obowiązuje nie tylko w dwa tysiące dwudziestym czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale już od kilku lat, jest to, że staram się przynajmniej jedną książkę w roku przeczytać po angielsku. W tym roku udało mi się przeczytać dwie takie książki. Pierwsza to było, e, Radio Silence. E, autorką jest Alice Oseman. E, i, e, na pewno jest to najlepsza książka młodzieżowa, jaką przeczytałam w tym roku. E, bardzo właśnie realistycznie pokazująca problemy nastolatków związanych z wyborem ścieżki życia i kariery w zasadzie po ukończeniu szkoły średniej. Ale drugą książką, którą przeczytałam po angielsku, jest absolutny klasyk, czyli powieść Agaty Christie, Śmierć na Nilu. Tak, e, przeczytałam tę powieść ze względu na to, że, e, ma się pojawić ekranizacja, miała się pojawić ekranizacja i jak wszystkie ekranizacje została przesunięta na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jeżeli to będzie ten wspaniały rok, w którym zaczną jakieś nowe filmy spływać do kin. Po książki Agaty Christie lubię sięgać w ogóle, ponieważ jest to jedna z niewielu autorek, która za każdym razem jest mnie w stanie zaskoczyć. Jak bardzo i jak wiele by się nie przeczytało thrillerów czy kryminałów, Agatha Christie przedstawia tyle historii naraz i tyle szczegółów, tyle po prostu daje podpowiedzi, że i tak nie jestem w stanie odgadnąć zakończenia, kto kogo zabił i dlaczego. I właśnie dlatego Agatha Christie, niezależnie od tego, czy po polsku, czy po angielsku i w jakim wydaniu, jest po prostu u mnie dosyć wysoko.
To jest sześć takich książek, które chciałam wyróżnić z dobrych lub złych powodów, e, w dwa tysiące dwudziestym roku, ale poza tym przeczytałam jeszcze siedemnaście innych. E, I przyznam szczerze, że był to rok siódemek, czyli dobrych książek, ale nie wyjątkowych książek, bo tych, e, znalazło się na mojej liście najwięcej. I tak przeczytałam dwadzieścia śmierci Tomego Obeda. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś o Kanadzie w swoim życiu, to, e, zachęcam. E, ta książka, ten reportaż jest naprawdę, em, tragicznie wciągający. Tyle tylko zdradzę. Ze względu na to, że po dziesięciu latach Suzanne Collins, e, stwierdziła, że dopisze jeszcze prequel do Igrzysk Śmierci. W tym roku przeczytałam wszystkie, em, całą trylogię Igrzysk Śmierci i tę najnowszą, e, książkę jej autorstwa, czyli Balladę Ptaków i Węży. Wszystkie poza częścią numer dwa w trylogii Igrzysk Śmierci oceniłam na siedem. E, sz-, e, tą środkową część trylogii oceniam na sześć, ponieważ tak jak filmy, tak samo książka dla mnie to jest po prostu, e, wydłużanie historii, która mogła być opowiedziana w dwóch tomach. Oprócz tego w tym roku również przeczytałam kilka klasyków. E, Buszujący w zbożu, e, Małe kobietki i Dobre żony. E, I te książki oceniłam również na siódemkę. E, ciężko jest dać klasykom, e, mniej, e, złą ocenę czy słabszą ocenę, e, ponieważ one są często pisane bardzo dawno temu i, e, i są już uznane przez krytyków literackich, ale, e, przyznam się szczerze, że te klasyki, które czytałam w tym roku, e, dobrze sobie poradziły na przestrzeni czasu i nadal są aktualne, nadal się je dobrze czyta. Zresztą nie bez powodu akurat wybrałam te, a nie inne. Bo umówmy się, kto czyta dla przyjemności dziady. Nie ja. W dwa tysiące dwudziestym roku do moich, e, zbiorów bibliotecznych wkradł się również romans, e, czyli gatunek, który czytam st-, stosunkowo rzadko. Przeczytałam klasyczny już, e, pamiętnik Nicholasa Sparksa i uznałam, że film jest lepszy niż książka, co w-, zdarza się rzadziej niż szóstka w totka. Książka jest zawsze lepsza niż, zazwyczaj lepsza niż film, ale w tym przypadku autor scenariusza poradził sobie lepiej niż Nicholas Sparks. Przepraszam bardzo. Udało mi się przeczytać również kilka thrillerów. Były to dwie powieści Harlana Cobena, W głębi lasu, e, ze względu na to, że pojawił się s-, e, serial polskiej produkcji na Netflixie, książka lepsza niż serial. Przeczytałam również tego autora powieść Już mnie nie oszukasz, e, która bardzo mi się podobała, aczkolwiek na tym etapie, a przeczytałam to kilka miesięcy temu, niewiele już z tego pamiętam. Także, e, przyjemna lektura, ale czy zmieniająca moje życie? No nie bardzo.
Oprócz tego jeszcze dwie inne książki mojego ulubionego autora, e, Musso, natomiast nie podobały mi się tak jak Jutro. E, oczywiście podobały mi się, ale po prostu oceniam je troszeczkę niżej. E, były to, e, była to Ta chwila oraz Sekretne życie pisarzy. Po Sekretnych życiach pisarzy spodziewałam się bomby, ponieważ sama piszę i po prostu ta książka wydawała się idealna dla mnie i była przyjemna, ale sama historia można by sobie życzyć troszeczkę więcej. W dwa tysiące dwudziestym roku, e, starałam się również wspierać polskich autorów i przeczytałam między innymi Jak zawsze Zygmunta Miłoszewskiego. E, jest to, e, książka zdecydowanie dla pokolenia moich rodziców, którzy pamiętają P R L, ponieważ jest to, e, P R L, e, przedstawiony, gdyby, e, z-, żelazną kurtynę stworzyła nam Francja. E, czyli zupełne wywrócenie, e, realiami, e, końcówki dwudziestego wieku. E, była to książka, w której pojawiało się dużo elementów komediowych, ale zdecydowanie, e, no ja nie poczułam z nią takiej więzi ze względu na to po prostu, że nie pamiętam osobiście P R L-u, jestem za młoda. Ostatnią książką z mojej listy dwudziestu trzech książek przeczytanych w dwa tysiące dwudziestym roku jest Prawda, czyli krótka historia wciskania kitu. Em, jest to książka, która była wszędzie, e, była też na listach bestsellerów. E, jest to książka opowiadająca o historii fake newsów, o tym, jak w ogóle fake newsy się pojawiły w naszym środowisku. E, czy jest to książka rewelacyjna? Nie wiem, ale, e, czytało się to całkiem przyjemnie. To, moi drodzy, jest koniec listy dwudziestu trzech książek, które przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym roku. Cel na dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Minimum dwadzieścia cztery książki. I, i mam nadzieję, że za rok widzimy się tutaj z większą ilością książek fantastycznych, mniejszą ilością książek słabych, ale przede wszystkim z przeczytanymi fantastycznymi historiami.